Siemaneczko, z tej strony DeSkins i witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z nowej serii Hardcore. Na czym to będzie polegać? Będziemy gryć, grać na trybie Hardcore, że jak zginiemy, to będzie przymusowe usunięcie światu. Eee, I o to głównie chodzi. Eee, na moby zadawa, zadają więcej e, tego damage'u i są tak, są dwa tryby hardcore. Ehm, bo przy tworzeniu światu są trzy możliwości: Create, Survival i Hardcore. Jeśli weźmiemy Survival i wejdziemy Option i tu będziemy sobie zmieniać, to są dwie w ogóle inne rzeczy. Ja gram na tym trudniejszym, mianowicie zginę, muszę usunąć świat, a drugi jest najłatwiejszy, że, że zginę i gram dalej, tylko mm, jest większy damage. I moby się częściej spawnują. Więc tak, zacznijmy od zbierania drewna. Nic nie ma. Okej. Nic nie ma, to poszukajmy drewna na każdym survivalu i tak, nie wiem ile ta seria może trwać, ona dokładnie może trwać dwa odcinki, pięć odcinków, może nawet sto. Nie wiem, nie, nie wiem ile dni mi się uda tu przeżyć. Odcinki będą trwać około lag, sorki, bo teraz dopiero się jeszcze wczytuje świat. Ehm, I tak. Czekajcie. I odcinki będą około piętnastominutowe trwać. I trafiłem naprawdę na biom ści, e, ści, lol, e, ten pustynia, pustynny. I to nawet może być dobrze, bo znajdziemy świątynię, złoto, diaks, konie, cokolwiek. To nawet może być wielki plus. Tylko trzeba teraz poszukać. Eee, tak, coś tam po... Lol, a dobra, nieważne. Eee, może jeszcze N P C wioskę znajdziemy. Ale w to naprawdę wątpię. Um, jak widzicie, o, już chyba ta pustynię powoli jesteśmy w połowie, bo tam już na dole widać e, jest już ten normalny, albo nie. <laughs> Chyba nie ma jeszcze normalnego terenu. Najważniejsze jest, żeby coś zjeść, bo... Nie, jest już, okej. Tylko to była chwilowa pustynia. Mm, tu jakoś też nie widzę drzew, widzę jakieś takie chyba malutki jaskinia albo cave. Ale drzew nigdzie nie ma. O, nie wezmę. I napra- A nie, mam jednak jedzonko, zapomniałem, że <laughs> zrobiłem te kurczaki, ale dobra, to i tak na, na chwilę wystarczą te kurczaki. Eee, więc źle, już jest powoli... Nie, myślałem, że powoli noc się staje. I tak, ani... O, la, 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 dobra, dobra, w lagach. Eee, E, coś mi się szczęki chcą wczytywać, nie wiem dlaczego. I tak. Mm, wypadałoby zabić trzy minimum owce, żeby zrobić łóżko, żeby tych nocy nie trzeba było tak przeżywać. Dobra, dużo to jest owiec, to nie będzie żadnej straty. Czekajcie, e, mam tylko dwie, o, trzcina jeszcze tam jest, to trzcinę sobie weźmiemy. I tak, zaraz go dopadnę. I gra, mam tylko dwie modyfikacje wgrane Optifine. E, I jak widzicie w prawym górnym rogu Ray Minimap. Wiecie, weźmy sobie tą trzcinę. Już nie będę, kurczę, tak. Tego drewna pierwszy raz się tak zdarzyło, że nie ma drewna. To jest typowy hardcore, muszę jakoś przeżyć. No i dobrze. A jeszcze takie coś, że tu wioska N P C, wszystko już mam. Tylko takie bardziej hardcore teraz będzie. Tak, i teraz y, trzeba pozbierać drewienko, którego tu nie widzę. Hmm, gdzie ono może być? Y, nic, widzę jakieś takie górki małe. Dobra, mam trzy. Mm, trzy wełny i teraz musimy zrobić te wszystkie krowy łapką, więc trochę jak, jak patrzę na ten początek, to jak skraftuję drewniany miecz, to będzie jak diaksowy dla mnie, coś czuję. Dobra. Weźmy jeszcze go, go, gin, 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 dobrze. Ja nie wiem właśnie dokąd, do ilu serduszek będzie nam ten damage spadał. A czy nie, nie damage spadał, tylko te serduszka. Mogą być do zero albo do pół. Oby było do pół, bo przeżyjemy. Tyle wam powiem. Ok, mamy trzy yy, skóry, więc się przydam na książki. Lol, ja już myślę o książkach, a tu nie mam piecyka ani drewna, a tu myślę o książkach. Okej, dobra. To w tym kierunku musimy się przemieszczać i może się znajdziemy. I tak, mam nadzieję, że już nie ma problemów z głosem, że coś tam nie słychać, coś ten tekst, bo nagrałem w ogóle czymś innym. I się okaże. Eee... Dobra, to le... Really? Jedno drzewo na tej wielkiej wyspie. Widzimy się po cięciu. Eee, jak tu widać, jesteśmy na wyspie. Jest dokładnie jedno i tylko jedno drzewo. Jeśli, jeśli słyszycie coś e, w tle, to to nie słyszycie tego. I tak, drzewko jedyne. Oby sadzonki wypadły, bo lol, naprawdę to jest hardcore w stu procentach. Czekaj, a gdzie się tu seedy, si, seedy, lol. Eee, E, option... E, multi... O, nie, nie, nie wiem. Nie wiem, czy się sydy brało, ale naprawdę jest fajny. Te środki, wiecie, typowy hardcore. E, jakby co, nie pobrałem tej mapki, możecie poszukać takiej mapki, nigdzie nie znajdziecie. A po drugie, no, bo ją wyren-, sama się wyrenderowała, więc wiecie, jest noc. Boję się. Ale zrobiłem łóżeczko, crafting, łóżeczko. E, no, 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 dobrze. Coś mi tam nie odpowiada. Nie, to znaczy myszka coś mi sprzeciwia się. Dobra. Tak. Tak, tak. Czyli nie będziemy mogli tak za bardzo... No myszko. Myszko, co ty? Coś sprzeciwy, sprzeciw mam od myszki. Ja nie będę. Okej. Okej, dobra. No i mamy ranek, nic się nie zespełniło na razie. Okej, teraz czekamy na jedną sezonkę. Uhalala, uhalala, o. <laughs> Uhala. Jest jedna sezonka, te tańce coś dają. Jeszcze raz. Uhalala, uhalala. Okej, jesteśmy znowu po cięciu. Przepraszam, przepraszam was za to, ale dla was jest naprawdę jedna sekunda, nawet nie zauważyliście, a dla mnie to <laughs> trochę więcej. Więc... Wahalala, wahalala, urośnie, urośnie. Wahala. Okej, dobra, nie będziemy jak tu bylec, wahalala. Kolejne jest, lol. Nie, nie. Z, nie, co słyszycie w tle, nie słyszycie go, pamiętajcie. Po trzy godziny to za mało. Ło. Jak mi... Nie. <laughs> Myszko, co ja ci zrobiłem? Myszka mi omówiła posłuszeństwo. Ja nie, masz zginąć. Ale dlaczego? Co ja zrobiłem? Nie, nie. Chłochnąłem się na tą myszkę, nie rozmawiam z nią już nigdy. Eh. Okej, dobra. E, nic chyba już nie znalazłem, więc... O. Lód, nie myślałem tu... Tak patrzę, tak... Mm, lód? What? A tu piasek. Okej, okay, to weźmy... Zróbmy najpierw Kylof nasz profesjonalny. Z Dumpexu, ale ma nazwę profesjonalny wood, czyli wiecie. <laughs> Nie żartuję. Dobra, mm, no to tu już będę kopał. Eee, czekajcie, tak, tu zarobimy lol, dirta. Eee, tak, eee, to dobrze, jeszcze te dwa. I gitarka, o, dobra. Eee, to pokopmy. Ile będzie nam potrzebne? Będzie na pewno nam dużo, ale to bardzo dużo potrzebne na domek. A nie, zanim domek, to może zróbmy coś innego. Mm.
Eee, niech pomyślę, bo, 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 bo co tu... Mm, kilof, no kilofy, się, no, siekierki trzeba robić, ale jedną chociaż zrobimy. Eee, to będzie ile? trzy, trzy, sześć, dziewięć, no mieczyki cztery, trzynaście? Nie wiem. A jeszcze coś, trzynaście, osiem, dwadzieścia jeden? Nie, nie wiem, jakoś tak chyba musimy zebrać. Akurat jest dwadzieścia jeden, lol. Ehm, to przypadek? Nie sądzę. Mm, dobra, to zrobię na początek e, tak. Dwa mieczyki. E, tak, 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 o no, tak jakoś tak. Mm, czekajcie, tak, e, tak. I te dwa, a dobra, nie mam na piecyk, ale coś jeszcze pomyślałem, że zrobię, zrobię motykę. A po co ci motyka? E, bo będę głodny, muszę się jakoś najeść, bo już czuję, jak już głoduję, mówię o ratunku, ratunku. Już to czuję, już to czuję, więc e, wolę e, wolę tego uniknąć. Czekajcie, piecyk, nie, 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 sorki, e, nie wiem, po co ja robię teraz ten piecyk, a, ale hajś się. Myszko, myszko, zła myszka, zła myszka, dobra, dobra myszka, dobra. <laughs> Okej. Okay. I tak. Eee, koło wody trzeba, ale dirt. Okej, czekaj, zabiorę trochę tego. Tu posadzę trzcinę cukrową. Tak. What? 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 Lol, nie wiedziałem. Okej. To wszystko jest normalne w Minecrafcie. Tak, to Minecraft nie jest w ogóle nieoryginalny, znaczy nie, nie rzeczywisty. Minecraft to fajna gra. <laughs> Okej. Okay. Zabierzmy troszeczkę tego. E, trochę tego, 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 tak. E, trochę mm, trawy. Nie, what? What? Zbieram trawkę. Jak to brzmi? Nie, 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 nieważne. E, nie, bo tak coś mi znowu myszka chyba odmawia. Da. Dobra, gdzieś tyle styknie. Albo do końca. Nie, bez tego, bez tego. Gin. Dobra, twarde coś. Gdzie? Jak na oko, to, to w ogóle to jest precyzja, wy tego nie rozumiecie. Nie, ile z drugiej strony? A, myszko. Nie, coś mi myszko na posłuszeństwo, nie, nie. Kupię się teraz bazaru za grosik, a nie za dwa grosiki, nie, nie. Lepiej było te mniej zapłacić, nie. Okej, jeden, dwa, trzy, cztery, okej. Bo woda, no to jest dobrze zrobione, bo woda ponoć pięć kratek jakoś nawadnia, jakoś tak. E, więc będziemy musieli teraz czekać głównie na szkieletu. Tu już mamy taką swoją mini bazę jakby.
<coughs> Yy, sorki. I zostawiłem te osiem drewna oczywiście na skrzynkę. Bo się naprawdę przyda, zginiemy czy coś. To, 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 to. Okej. Ale może mało, ale na razie coś. Mm, tak. Jak to wygląda? Będziemy musieli coś tu pomyśleć, co tu zrobić. Ile nagranie trwa? Dobra, tak z dwanaście minut, nie wiem, bo tak e, nie zrobię tyle cięcia. Więc... No. Mm. Okej. Okay. Dobra, gdzieś... Dobra, będzie gitarka. Ehm, te odcinki będą piętnasto do dwudziestominutowe, więc... Gitara. E, po co ja biegam? Głodny jestem, jeszcze będę biegał, okej. E, nie, to zaraz sobie czy iść do ko- A, może pójdziemy do kopalni, znajdziemy diaksy, szmaragdy, emerald, no to samo, <laughs> nieważne. Okej. Mm, będzie na... O, trzeba zbierać ten węgiel na e, pochodnie, bo się na pewno przyda. Mm. Okej, kop, kop, kopmy dziurkę. Ko-, kopmy dziurkę. E, kop, kop, kop. E, what, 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 zero. Zero węgla, zero wszystkiego, żelaza, diaksów. W ogóle diaksów nie możemy znaleźć, co to ma być? X, no klikam X i jakaś mapka się pojawia, nie X. No co, co to ma być? X się popsuł, nie chcą go naprawić, co, co to ma być? Mm, może jakiś cave? Zajdziemy? Jak sądzicie? Znajdziemy czy nie znajdziemy? O, ponoć jest koło, koło grasu? Gras? Gravelu. Eee, ten... Eee, są jakieś zawsze surowiec, jakiś, nie surowiec, tylko ruda. I już mamy flint na zapalniczkę, więc możemy tańczyć koło ognia. Tak. O, żelazo. O, mówiłem, mówiłem. No właśnie. Eee, to będziemy mieć chociaż na Kylof. E, wykopmy jeszcze... W ogóle... Wystarczy nam tyle? Mm, to, to, to są diaksy, patrzcie. Czekajcie, X załączam i tu są diaksy. Widzicie, to jest, to są nowoczesne X-y, rozumiecie? Ponoć tam X-ray nie działa, ten działa w stu procentach, widzicie? No. Tylko trzeba na... What, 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 what. What, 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 what.
What, what, what? What, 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 what? What the fuck? What the fuck? What the fuck? Lol. Lol, lol, lol. Pan, co, co to ma być? Lol. Czekajcie, czy nic nie ma, nic nie ma. Chodź, pajączku, mua, kocham się. Nie. A, gin, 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 dobra. Tam jest, o, żelazo, węgiel, jakoś... Mm, ja to taką minę ich spróbuję w każdym razie. Mm, bo zabiją mnie. Naprawdę, patrzcie na moje serduszka. Nic do jedzenia nie mam. Kurczę, było te krowy zostawić. Fuck. Fuck, fuck, fuck. Głupi. Lepiej było te owce. Skoro, właśnie dlaczego zawiść nie ma mięsa? Hm? To jest takie dziwne. No co, wszystko ma praktycznie mięso, no. A tutaj nie, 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 nie dostaniecie mięsa, głodujcie. Co z tego, że owiec jest najwięcej w Minecrafcie? Głodujcie. Haha, muaha, muaha. Nie żartuję. E, dobra. E, to wykopiemy to i... Przetrwamy to. Czy zginiemy? Czy damy radę pokonać tam... To było jeszcze kilku chyba e, pająków. Czy damy radę? Czy przeżyjemy? Mamy pół H P. Będziemy głodować każdy, będzie nasz głód się powiększał z każdą sekundą. Czy damy radę? Czy nie zginiemy przez głód? Czy tam nie ma jeszcze innych potworów? Szkieleta, zombiego, czy kogoś innego? Przekonacie się w następnym odcinku. Ja się wam żegnam. Na razie i cześć.